Dobra, teraz zresetuj przepływ siłownika i skalibruj konwertery nagrzewania.
Trzymaj kciuki, bracie! Jeśli utkniesz w tej bombce na zawsze, nie nauczysz mnie jeździć na rowerze.
Uda się.
Steel, będzie dobrze.
No dobra. Raz kozie śmierć.
Udało się! To my!
Jak fajnie móc się znowu ruszać.
Świetna robota, Steel!
Skąd to zaskoczenie? Wiedziałem, że się uda, ale to ich należy pochwalić.
Nas?
Steel ma rację. Ocaliliście dzisiaj wszystkich.
Stary Scrozzle was nie docenił i zapłacił za to.
Ta, nic takiego. Wy zrobilibyście to samo.
O, skoro wszyscy są bezpieczni, możecie spędzić święta z rodzinami.
Dzięki. Ale stwierdziliśmy, że spędzimy święta razem z wami.
Podobno mieliście plany.
Właściwie nie. To miała być niespodzianka.
Niespodzianka? Ale jaka?
Właśnie.
Słuchajcie, zorganizowaliśmy pewną podróż tylko dla was.
Podróż? Jedziemy dokądś?
Do galerii handlowej? Chcę zobaczyć wioskę Mikołaja.
Nawet lepiej.
Chwila! To brzmi jak...
Mikołaj!
Kto ma ochotę zobaczyć prawdziwą wioskę Mikołaja?
Co?
Naprawdę?
Lecimy na biegun północny!
Mój ulubiony biegun!
Mój również! Chodźcie, lecimy!
Nie wierzę!
Zobaczysz, będzie genialnie.
Wesołych świąt!